Cześć, witajcie w kolejnym nagraniu. Dalej próbujemy tą samiczkę ostatnio dopuścić. Cały czas problemami. Tutaj chciałem wam pokazać rozsadzone maluchy, co były tam z tą samiczką. To jest następna sztuka. Są dwie samiczki osobno. Tutaj są dwa samce razem. Tu są dwie samiczki i samiczka. Dzisiaj chciałem poruszyć temat odrobaczania, bo jestem właśnie na etapie odrobaczania inwermektyną. Jest to bardzo ważne, by króliki nie miały sobie pasożytów, by nam nie zdychały, by w uszach nie wychodził ropień. To jest właśnie od pasożyta, który w organizmie. I teraz taki zastrzyk to jest złotówkę za 1 cm. A królikowi się podaje 1 mm na kilogram masy ciała. Więc wcale to takie drogie nie jest. No, ale króliczek coś tu ma. A naprawdę rozwój tych królików jest, gdy co pół roku się odrobacza, to naprawdę te króliki przybierają na wadze, bardzo ładnie rosną. Więc każdy, kto ma króliki, powinien co pół roku odrobaczać. To nie jest zbyt duży koszt, a naprawdę ratuje królikowi życie. Podajemy podskórnie oczywiście. Tutaj naciągamy nie za blisko, bo już raz mi się zdarzyło coś takiego, że chyba nerw przerwałem królikowi, gdy się uczyłem parę lat temu. Niestety do niczego ten królik się nie nadawał. Więc naciągamy skórę. Zaraz to jej zademonstruję. I podnosimy skórę, wbijamy i już jest po. Oczywiście najpierw królika trzeba zważyć, żeby zobaczyć, jaką ma wagę, i wtedy szczepimy. Gdy królik ma 5 kg, 5 mm na strzykawce, Trzeba mu dać. I to tyle w dzisiejszym nagraniu. Na razie.